Dzień dobry Państwu, witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj zapraszamy na pojedynek gazowy dwóch małych samochodów dostawczych. Starszą technologię będzie reprezentował zaga-, zagazowany przez Energy Gaz Polska Volkswagen Caddy pochodzący z dwa tysiące siódmego roku z silnikiem jeden sześć o mocy stu dwóch koni mechanicznych. Natomiast jego konkurentem będzie Dacia Lodgy pochodząca z dwa tysiące dziewiętnastego roku, również z silnikiem jeden sześć, który został zagazowany również w Energy Gaz Polska. Zarówno Volkswagen Caddy i Dacia Lodgy są samochodami najczęściej użytkowanymi. Wiąże się z tym, e, wiąże się to z dużym przebiegiem, e, ale również z dużymi oszczędnościami związanymi z montażem L P G. Do naszego pojedynku przyjęliśmy, że oba samochody zrobią około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów w ciągu roku. W przypadku Dacia Lodgy średnie spalanie na sto kilometrów według naszych danych, e, od klientów jest to około jedenastu litrów gazu, natomiast w przypadku Volkswagena jest to około dwunastu litrów gazu. W obu przypadkach zamontowaliśmy instalację B R C Sequent trzydzieści dwa do silników czterocylindrowych, a obie instalacje koszt, e, to jest koszt około trzy tysiące sto złotych. E, Dzięki temu możemy pominąć czynniki instalacji w naszym pojedynku. Przy przebiegu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów rocznie w przypadku Volkswagena Caddy z dwa tysiące siódmego roku wydamy na gaz jedyne około trzynaście tysięcy osiemset złotych. Dla porównania na benzynie byłoby to aż dwadzieścia pięć tysięcy złotych. W przypadku Dacii kwota ta będzie minimalnie niższa, bo za rok jazdy na L P G nasz klient zapłaci jedyne dwanaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. W przypadku benzyny przy takim przebiegu mówimy o kwocie dwadzieścia dwa tysiące pięćset złotych. Różnice w oszczędnościach są minimalne. Oczywiście Dacia jest nowszym samochodem, co obniża koszty eksploatacji, ale również jest droższa w zakupie. W przypadku Volkswagena koszt zakupu jest zdecydowanie niższy, ale jak w przypadku każdego samochodu używanego koszty eksploatacji będą wyższe. Porównując dane, mamy tak naprawdę jeden wniosek. Obaj nasi klienci zwyciężyli, wybierając montaż L P G w Energy Gaz Polska do swoich aut dostawczych. Dzięki ogromnym oszczędnościom koszty związane z tankowaniem będą minimalne, zarówno w przypadku starszych, jak i nowszych aut. Do tego dochodzą wyższe przebiegi, które powodują bardzo szybki zwrot kosztów instalacji. Jeżeli, zarówno, jeżeli również chcesz zwyciężyć tak jak nasi klienci, skorzystaj z naszego formularza na stronie e g p kropka p l lub zadzwoń do nas, aby umówić się na montaż. Subskrybujcie również nasz kanał, gdzie dowiecie się wszystkiego o L P G.